Park Jordana to nie tylko miejsce wypoczynku dla krakowian, ale również kolebka polskiej piłki nożnej. To tu trzynastego czerwca tysiąc dziewięćset szóstego roku zawiązał się najstarszy polski klub piłkarski – Cracovia. Spadkobiercy jej bogatej tradycji, jak co roku, spotkali się, by z siedziby K S Cracovia tysiąc dziewięćset sześć przejść w uroczystym pochodzie pod pomnik doktora Henryka Jordana i oddać cześć człowiekowi, który stworzył warunki do rozwoju polskiej piłki nożnej. Była ona uprawiana w Parku Jordana na długo przed powstaniem pierwszych klubów piłkarskich. Pod pomnikiem spotkało się kilka pokoleń pasiaków. Uroczystości poprowadził ksiądz kapelan Henryk Surma.
Piąta rocznica. Jesteśmy tutaj przed pomnikiem i znowu, moi drodzy, postanówmy sobie tutaj, że będziemy wierni Bogu, jak doktor Jan Henryk, i wierni y, y, z tradycją Cracovii. To jest coś bardzo ważnego poprzez świadectwo. Nie wiem, gdzieś w przemówieniu słyszałem tam, że dajmy świadectwo barwom Cracovii. To jest takie piękne zdanie. I dlatego przyszliśmy tutaj pod pomnik, aby złożyć kwiaty, symbol życia, a równocześnie, żeby złożyć chorągiewki, symbol zwycięstwa na stadionach. Ale jeszcze jest jeden symbol wspaniałego zwycięstwa życia nad śmiercią. Dlatego, moi drodzy, na zakończenie, bo pan prezes Łudzik prosił mnie, żeby nie było długo, a on przedłużył, więc ja skracam. Zdanie, moi drodzy, doktora Henryka. Zmęczone ciało wymaga odpoczynku. Znużony umysł wymaga wytchnienia. Dusza pragnie radości, tego nastroju, który życie miłszym nam czyni.
sto piątą rocznicę narodzin Cracovii podziękujmy Bogu za otrzymane łaski i prośmy o dalsze. Módlmy się w sto piątą rocznicę powstania Cracovii za prezesów, trenerów, działaczy i sportowców naszego klubu. Niech ich decyzje podejmowanie służą dalszemu rozwojowi Cracovii we wszystkich dyscyplinach sportowych. Ciebie prosimy. Módlmy się za wszystkich zmarłych, na czele z Henrykiem Jordanem, którzy pracowali od początku powstania Cracovii, tych znanych i nieznanych. Niech im Pan Bóg da żywot wieczny. Ciebie prosimy.
Módlmy się za kibiców, sympatyków Cracovii, aby ich doping był życzliwy, kulturalny, bez przekleństw, agresji, a nawet śmierci. Ciebie prosimy. Módlmy się do błogosławionego Jana Pawła drugiego, aby nam błogosławił i dodawał nowych sił, abyśmy się wszyscy zjednoczyli i szanowali pod sztandarem Cracovii. Ciebie prosimy.
A tak, tak. Teraz kto ma chorągiewkę, prosimy podejść i oczywiście ją złożyć przed pomnikiem. Bardzo prosimy. Tu ma chorągiewkę, tam pokierują, złożymy. Ja jeszcze będę odmawiał Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. I razem wspólnie dążmy do jednego celu, oby Cracovia była w nowym sezonie jak najlepsza. Tego życzę. Kolasa Mieczysław. Kolasa Mieczysław, dawny, wspaniały zawodnik. Kiedy byłem mniejszy i mały i miałem mniejsze lata, to właśnie kibicowałem z panem Mieczysławem Kolasem.
Po uroczystościach pod pomnikiem doktora Henryka Jordana poczet sztandarowy przeszedł pod popiersie Jana Pawła drugiego, wybitnego Polaka znanego z sympatii dla Cracovii. Potem zgromadzeni goście oddali się atmosferze radosnego święta i przy torcie oraz suto zastawionych stołach wśród starych fotografii znaleźli czas na wspominki, refleksje i ożywione dyskusje nad sportem i stupięcioletnim już przecież klubem sportowym Cracovia.